Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Pokażę wam, jak montować na telefonie. Tak, pokażę wam, jak montować odcinki na przykład na YouTube'a na telefonie. Oczywiście, jeżeli poradnik wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Naprawdę dziękuję wam, udało nam się już wbić tysiąc subskrypcji, więc no lecimy chyba teraz po dwa tysiące. A myślę, że my bez dłuższego przedłużania lecimy do odcinka. A więc tak, pierwsza rzecz, jaką musimy sobie zrobić, to oczywiście pobrać sobie program do montowania. W moim przypadku będzie to KineMaster Pro. Oczywiście link do pełnej, płatnej wersji będziecie mieć w opisie. Można tą aplikację też pobrać ze sklepu Play, ale wtedy macie wersję darmową, w opisie będziecie mieć tą płatną za darmo do pobrania. Kiedy już sobie pobierzemy i uruchomimy tą aplikację, klikamy sobie tutaj przycisk Create New, jak możecie zauważyć, znajduje się on tutaj na górze. Klikamy sobie go i teraz możemy sobie wybrać tutaj różne ustawienia i tak dalej. Ja Wam najlepiej polecam nic nie zmieniać, wszystko zostawić tak, jak jest domyślnie. Klikamy sobie u góry Next. No jak możecie zauważyć, mamy tutaj nasz cały panel, tak jakby wszystko. Tutaj wyświetla się nasz odcinek zmontowany, tutaj mamy taką linię jakby, na której sobie możemy edytować nasz film, dodać wstawki i tak dalej. No i tutaj mamy też różne inne opcje, tak samo jak po lewo. A więc pierwsza rzecz, jaką musimy sobie zrobić, to oczywiście dodać nasz odcinek. Wybieramy sobie tutaj, klikamy sobie tutaj przycisk media, szukamy sobie naszego odcinka, w moim przypadku jest to odcinek z Minecrafta. Wybieramy sobie ten nasz odcinek, powinien się on na dole na linii pokazać, jak możecie zauważyć. Pierwsza rzecz, yy, chyba podstawa, są to cięcia. Tak, pokażę wam najpierw, jak zrobić cięcia w waszym odcinku. Więc tak, powiedzmy sobie, że chcę sobie najpierw, żeby nasz odcinek się zaczął od tego momentu, bo tutaj sobie jeszcze ustawienia zmieniam i tak dalej. Więc sobie przewijamy tutaj i możemy sobie tutaj skrócić nasz odcinek, proszę bardzo. No i od tego momentu się nasz odcinek zaczyna. Po prawej stronie możemy sobie tutaj go wznowić, tak jakby odpalić. Jak sobie tutaj przytrzymamy ten przycisk, to mamy na pełnym ekranie cały podgląd. No i jak widzicie, mamy już od początku przycięty filmik. Zróbmy sobie to samo może od tyłu też sobie trochę utnijmy. No i teraz powiedzmy sobie, że chciałbym sobie na przykład gdzieś tutaj zrobić cięcie. To teraz tak, klikamy sobie w tym momencie nasz odcinek, klikamy sobie po prawej stronie takie nożyczki, więc klikamy sobie te nożyczki, klikamy sobie taki przycisk jak Split At Playhead, coś takiego tutaj macie. Klikacie sobie to, przewijamy sobie gdzieś dalej, w którym miejscu ma się skończyć nasze cięcie, powiedzmy, że gdzieś tutaj niech to będzie. Robimy sobie to samo, wchodzimy sobie w nożyczki, klikamy sobie Split at Playhead, o proszę bardzo. No i teraz jak widzicie, podzieliliśmy nasz filmik w tym i w tym miejscu. No i ten tutaj tak jakby plik w środku, możemy sobie kliknąć go i po lewej stronie, jak widzicie, mam tutaj przycisk kosza, klikam sobie go, no i ten moment jest tak jakby usunięty. No i teraz jak widzicie, weźmy sobie, włączmy nasz odcinek, wszystko tutaj pięknie leci i w tym momencie znajduje się nasze cięcie. Kolejną rzeczą są to wstawki, to nie jest wcale nic trudniejszego. Klikamy sobie znowu w jakieś miejsce, w którym ma być jakaś wstawka.
Dajemy sobie nożyczki, split at playhead. To tak jakby podzieliło nam się znowu i teraz w tym miejscu sobie przeciągamy. Wybieram sobie media, szukam sobie jakiejś wstawki, oczywiście w opisie będziecie mieć link do pobrania różnych wstawek, muzyki i tak dalej. Mam całą paczkę, wejdźmy sobie wstawki. Ogólnie jak sobie przytrzymacie, to możecie sobie tutaj podglądać, jak to mniej więcej wygląda, jak to wygląda na przykład ta wstawka, o, no i powiedzmy, że chcemy sobie coś takiego dodać, więc klikamy to sobie, no i w tym miejscu nam się tutaj automatycznie wstawia. No jak widzicie, proszę bardzo, odpalam sobie nasz odcinek i w tym momencie mamy naszą wstawkę. Oczywiście zawsze możemy sobie kliknąć, możemy sobie ją przyciąć jak długo chcemy, żeby trwała. No i proszę bardzo, mamy naszą wklejoną wstawkę, jest ona przycięta. Kolejną rzeczą, jaką chcę wam pokazać, jest to dodawanie muzyki. No też jedna z podstawowych rzeczy, tak samo jak cięcia, muzyka to jest naprawdę no ważna rzecz w odcinkach. Więc klikam sobie po prawej stronie tutaj audio, jak widzicie, możemy sobie tutaj wziąć przycisk audio. Zjeżdżam sobie na sam dół, klikam sobie przycisk folders. Teraz wybieram sobie tutaj nasz folder i wybieram sobie tutaj jakąś muzykę. Powiedzmy, że ja sobie wezmę jakąś bez praw autorskich. Nie chciałbym tutaj praw autorskich dawać, żeby zaraz mi filmu nie zdjęli czy coś. Dobra, weźmy sobie coś takiego na przykład. Niestety wy prawdopodobnie tego nie słyszycie, bo nie wiem, jak to ustawić, żeby było słychać i dźwięk z telefonu, i z mikrofonu, więc niestety słyszycie sam mikrofon. Chwila, może jeszcze w jeden sposób spróbuję. Dobra, teraz powinno być słychać. Odpalam sobie nasz odcinek. Jak widzicie, jest muzyka, jest wszystko, proszę bardzo, pięknie, ale jest ona trochę za głośno, więc klikamy sobie ją, po prawej stronie klikamy sobie, tutaj zamiast nożyczek mamy przycisk głośności, więc sobie go klikamy. Taką muzykę możemy sobie teraz przyciszyć. Przyciszmy sobie na przykład na czterdzieści, niech tak będzie mniej więcej. Klikamy sobie gotowe, no i jak widzicie teraz, no mamy naszą muzykę przyciszoną. Wszystko tutaj bez problemu działa. Kolejną rzeczą są to efekty, tak, efekty dźwiękowe. Wchodzimy sobie znowu w audio, wybieramy sobie tak samo jak muzykę, tylko że efekty. Oczywiście przypominam, że w opisie macie całą paczkę z efektami i tak dalej, jakbyście nie mieli. Wybierzmy sobie na przykład jakiś tutaj dźwięk, to, ała, to chyba trochę za głośno jest, więc od razu sobie to z góry przyciszmy, trochę do dołu sobie dajemy. Przypominam, jakbyście nie wiedzieli, klikamy sobie na dole, klikamy sobie tutaj przycisk głośności, no i sobie przyciszamy. No i jak widzicie, mamy proszę bardzo, jest wklejony dźwięk. Kolejną rzeczą, jaką chciałem wam pokazać, jest to dodanie green screenów, czyli na przykład takich, no jakby nie wiem, przycisku subskrybuj, coś takiego. Wchodzimy sobie w zakładkę nie w media, nie w audio, a w zakładkę layer. Klikamy sobie pierwszą tej opcji, czyli media, żeby wybrać sobie jakiś plik z naszej galerii. Wybieramy sobie oczywiście jakiś, na przykład, nie wiem, weźmy sobie tutaj sub i like. Na przykład taki przycisk subskrybuj sobie weźmy, powiększmy go trochę. No i jak widzicie, mamy już taką warstwę dodaną, ale mamy te zielone tło, więc klikamy sobie na dole nasz filmik. I jak widzicie, mamy tutaj taką opcję jak chroma key, klikamy sobie ją, włączamy. Teraz możemy sobie ją tutaj podostosować, wybrać sobie jakiś kolor. No w moim przypadku jest to zielony, więc ja tutaj koloru nie będę zmieniał. No i teraz jak widzicie, możecie sobie tutaj podostosować i tak dalej. I jak sobie to już ustawicie, to sprawdźmy sobie, jak to wygląda. Przypominam, że jeżeli sobie przytrzymamy ten przycisk, to bierzemy sobie na pełny ekran.
No jak widzicie, jest nasz przycisk subskrybuj, proszę bardzo, pięknie wklejony. Po chwili powinien zaraz tutaj zniknąć, czy zniknie? Nie znika, może dlatego, że dałem go trochę za długo, więc sobie go trochę skróćmy. No i teraz pięknie jest wszystko. Kiedy już sobie taki odcinek zmontujecie, dać sobie jakieś wstawki, dajmy sobie na przykład tutaj jeszcze z jedno cięcie, przytnijmy sobie tutaj, dwa razy sobie podzielmy, usuńmy sobie to ze środka. No i proszę bardzo, mamy tutaj kolejne cięcie, pięknie. A jeszcze dodajmy sobie na przykład może outro. Dodajmy sobie tutaj, gdzie miałem moje outro, yy, intra. Tu jest moje outro, zgadza się. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że możemy sobie tutaj dodać różne przejścia. Jak widzicie, mamy tutaj taki plus pomiędzy dwoma tak jakby plikami, filmami. Klikamy sobie ten plus i tutaj sobie możemy teraz ustawić jakieś efekty fajne. Oczywiście jest ich tutaj strasznie mało, ale u góry mam przycisk sklepu. Tutaj możecie sobie ich pobierać ile chcecie. Jest to wersja płatna, więc oczywiście jeżeli pobieraliście z linku w opisie, jest to wersja płatna, więc macie tutaj wszystkie efekty za darmo. Ja nie mam teraz internetu, żeby mi nic tutaj nie przychodziło na odcinku, dlatego wyłączyłem internet, dlatego u mnie to nie działa, ale u was powinno wszystko działać. Weźmy sobie jakiś tutaj z tych gotowych efektów, dla przykładu strip wipe, jak to będzie wyglądać. Dajmy sobie na przykład na jedną sekundę, o, to jest takie trochę słabe, bym powiedział. Zoom out, to wygląda no w taki sposób, dobra, powiedzmy, że to jest fajne, tylko skróćmy sobie to trochę. No jak teraz możecie zauważyć, proszę bardzo, jest wszystko pięknie wklejone. Jest outro, jest muzyka od outra. Teraz jak już sobie zmontujemy cały ten odcinek, klikamy sobie u góry taki przycisk, jak widzicie tutaj mamy taki przycisk wysyłania, jakby klikamy sobie go, nie ma opcji sześćdziesiąt F P S-ów, więc wychodzimy sobie z tego, wracamy sobie do menu naszego, wchodzimy sobie w ustawienia, zjeżdżamy na sam dół, zaawansowane i ustawiamy sobie tę opcję Enable Saving with up to sześćdziesiąt F P S. Włączamy sobie to, możemy sobie przy okazji włączyć też to dwieście czterdzieści F P S-ów, kontynuuj. No i teraz sobie możemy wrócić, włączyć z powrotem nasz odcinek, klikamy sobie znowu eksportuj. No i widzicie, mamy tutaj jeszcze opcję sześćdziesiąt F P S-ów, e, i teraz sobie możemy wybrać tutaj naszą płynność. Po lewej stronie mamy oczywiście rozdzielczość. Ja polecam, jeżeli się nie znacie na tym, to ustawić tysiąc osiemdziesiąt p i sześćdziesiąt F P S-ów, a na dole pasek to no zależy, jak chcecie mieć jakość dobrą. Dajmy sobie na przykład no tak na połowę mniej więcej, na szesnaście. No i jak ja już sobie wszystko poustawiałem, naszą rozdzielczość, F P S-y, jakość tak dalej. Klikamy sobie na dole przycisk save. To może chwilę potrwać, bo nasz cały odcinek musi się zapisać na telefonie naszym. No więc myślę, że po prostu widzimy się, jak to się już no, całe załaduje. No jak widzicie, nasz odcinek się nam już zapisał. Możemy sobie oczywiście go tutaj odtworzyć. Jak widzicie, mam tutaj przycisk, żeby go odtworzyć. Klikamy sobie to. No jak widzicie, nasz odcinek sobie proszę bardzo zapisany. Jest muzyka, słuchać muzykę. Gdzieś tam powinien być nasz, o proszę bardzo, jest nasz przycisk subskrybuj. Ja sobie może z tego wyjdę. Oczywiście możecie sobie teraz wcisnąć przycisk obok tutaj, żeby udostępnić. Możecie sobie go wrzucić na przykład na YouTube'a. Jak widzicie, jest proszę bardzo YouTube tutaj. I oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodobał, jeżeli poradnik wam pomógł, naprawdę byłbym mega wdzięczny, jakbyście udostępnili go na przykład znajomym. Jakbyście stawili subskrypcję, bo lecimy już teraz po dwa tysiące. Za niedługo będzie też specjal z okazji tysiąca. Jeszcze go robię, ale już za niedługo powinien się pojawić. Myślę, że gdzieś tak za miesiąc. A myślę, że my bez dłuższego przedłużania po prostu kończymy ten odcinek. Cześć!